Siema, siemaneczko, w kolejnym odcinku w grze Brawl Stars, a dokładnie w trzecim z serii gierki z widzami. Dzisiaj będzie na odmianę zadyma, nie duo, bo fajny, fajny meczyk graliśmy. Nie pamiętam kiedy, jakoś... Nie pamiętam kiedy, jakoś chyba w tamtym tygodniu, ale poczekajcie, nawet tu będzie pokazane. Gdzieś tu będzie wygrana zadyma. Jest. 20... A, to wczoraj jednak graliśmy. Wczoraj jak live'a robiłem. Aha, czyli dobrze. Gra po raz kolejny Abra Minecraft, czyli ten, co był w drugim odcinku z serii gierki z widzami. O, i jest Słakrecik. Nowy, nowy jakiś widz. Także nie wiem, czy nowy, ale często z nim nie grałem. Nie pamiętam go tak szczerze mówiąc. Ale obejrzyjcie, jak ładnie to weszło. Jak Mortis, ogólnie w przeciwnej drużynie mamy Mortisa. Ładnie dwie bramki uratuje i zobaczycie końcowy nasz gol. Współpraca El Primo z Frankiem. Oczywiście ja gola nie trafię, no niestety. Ale oglądajcie, oglądajcie troszeczkę, zobaczycie. Troszeczkę będę komentował. Patrzcie. Tutaj ja próbuję. Zobaczcie, jak w porę złapał Mortis. A bramka by siadła na 100%. Jeszcze jedna będzie akcja z Mortisem. Dobra, tutaj sobie pięknie Krecik trafi ulcikiem. Zobaczcie, w lewy róg. A Mortis już się respił. Także znowu by to obronił. Dobra, drugą nam trafią, bo nie będzie 2-0, a będzie 2-1. Drugą nam trafi oczywiście Mortis. O, patrzcie, znowu akcja była, gdzie ją złapał w ostatniej chwili. Widzicie, jakiego ma chłopak farta. Jest w tą porę, gdzie trafiamy, chcemy trafić gola. No i zobaczcie. To ja Mortis sobie, ale teraz jeszcze im zabierzemy. Bull tu rozpędził się troszeczkę za daleko poleciał. Dobra, Franka spauzujemy. Ale chyba nie, on nas teraz pauzuje. Pięknie nas pauzował. I zobaczcie teraz, Mortis teraz sobie na spokojnie sobie trafi bramkę. No i teraz zobaczycie trzeciego gola, który trafi Abra.
Ogólnie pozdrawiam was, chłopaki, standardowo. Z tej serii będę pozdrawiał, z kim gram. No i patrzcie, patrzcie jaka akcja. Mamy Frank Maten i zobaczcie, widzieliście? El Primo spauzował ultem, a Frank ultem trafił. Mega, mega dobra akcja na koniec. Godna, godna wrzucenia na odcinek. Także odcinki będą krótkie, bo to będą takie, wiecie, jedna runda, czy meczyk, jak to woli, z wygranej. No jeśli chcecie wziąć udział w takim odcineczku, znaleźć się, to zostawcie łapeczkę i subika z dzwoneczkiem, bo na live'ach będziemy grać duoski i wtedy jak będzie jakiś ładny winek, wrzucę na kanał. Ale nie tylko, ja też gram poza live'ami i też jak na przykład z kimś zagram duo i wygram, to będzie spoko akcja, spoko runda, wrzucę wtedy też na kanał. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.